Witam Was serdecznie, kochani moi. Dzisiaj znowu ciężki temat dla mnie, ale obiecałam, że nagram ten filmik i właśnie to robię. Dlatego już od razu na wstępie proszę Was o subskrypcję, like. Jestem tutaj dla Was, Wy jesteście dla mnie i wspierajmy się nawzajem. Zapraszam do oglądania. Kiedy zaszłam w drugą ciążę, ta ciąża była planowana, chciana, wyczekiwana. Chciałam bardzo, żeby moją drugą ciążę również prowadził ten sam ginekolog, którego miałam za pierwszym razem. Niestety ten ginekolog był na Narodowy Fundusz Zdrowia. A jak zaszłam w ciążę, był właśnie ten wybuch tej całej sytuacji na świecie, tego wirusa. I się zaczęło to wszystko, to zamykanie w domach, te kwarantanny. Było bardzo ciężko w ogóle dodzwonić się do przychodni, a co dopiero umówić się z lekarzem, to graniczyło z cudem. Dlatego ja załatwiłam sobie lekarza prywatnie. Nie chcę podawać tutaj jego nazwiska, ale jest to wspaniały lekarz, cudowny ginekolog. Jak mnie poprosicie, to napiszę Wam prywatnie. I ten ginekolog prowadził całą moją drugą ciążę i również pracował w szpitalu, w którym zamierzałam rodzić. Wybrałam również szpital w Policach, mimo tego, że nie do końca mi się tam podobało, że nie do końca ten personel był taki, jaki chciałam, ale wiecie, jak to jest w życiu, co by się chciało, a jak jest, naprawdę. Ja już po mocnych doświadczeniach przy moim pierwszym porodzie stwierdziłam, że idę tam, gdzie już wiem, jak to wszystko wygląda i nie będę sobie dodatkowo tworzyła jakiegoś stresu. Tak więc bardzo mi dopasowało to, że mój ginekolog pracował w tym szpitalu w Policach i to dodawało mi takiej siły, że on wie, co tam się dzieje i zawsze na bieżąco przy każdej wizycie mniej więcej mi opowiadał, co tam słychać w tym szpitalu. Mimo sytuacji, jaka w tym czasie panowała, trudnej, wszystko było takie obarczone strachem, stresem. Ten wirus był taki przerażający na początku, prawda? Dlatego ten lekarz bardzo mnie wspierał, ja się czułam z nim bezpieczna. Jeżeli oglądaliście mój pierwszy filmik, w którym opowiadałam o historii mojego pierwszego porodu z Anastazją, wiecie, że miałam duże oczekiwania, swoje wyobrażenia na temat tego, jak to wszystko ma wyglądać, jak ma być, a wyszło jak wyszło. Teraz, za drugim razem, moje podejście było totalnie swobodne. Nie byłam jakoś konkretnie nastawiona na cesarkę czy poród naturalny. Będzie tak, jak ma być. Poczekamy, zobaczymy. Mój lekarz do końca proponował mi, żeby spróbować, wiadomo, naturalnie, że moja pierwsza cesarka nie ogranicza mnie do tego, że nie mogę spróbować rodzić naturalnie. Więc ja przychodziłam na te wizyty i oczywiście przytakiwałam, no jasne, no jeżeli jest możliwość, że mogłabym spróbować moich sił, no to czemu nie?
Ale na ostatniej wizycie pan doktor musiał zbadać moją ranę po pierwszej cesarce i mówił też, że dużo od niej zależy, czy dojść do tego porodu naturalnego, czy nie. No i jak się domyślacie, moja rana była bardzo cienka. Już nie pamiętam, ile wynosiła i powiedział, że bezpieczniej będzie wykonać drugi raz cesarkę, ponieważ moje cięcie po pierwszym zabiegu jest takie cienkie, że jest duże prawdopodobieństwo, że przy porodzie naturalnym mogłoby dojść do rozerwania macicy albo do rozerwania tej rany i lepiej jest tego uniknąć. Po takim badaniu, po takiej diagnozie <laughs> można powiedzieć, dostałam skierowanie do mojego szpitala w Policach na cesarskie cięcie. Wyznaczył mi termin na 29 kwietnia. Jest duże prawdopodobieństwo, że on w tym czasie będzie pracował i że on w ogóle wykona mi tą operację. Więc wszystko układało się pomyślnie, także ja byłam w stanie sobie to wyobrazić. Miało to wyglądać zupełnie inaczej niż za pierwszym razem. Ja też muszę Wam się przyznać, że bardzo, bardzo bałam się drugiego porodu, drugiej cesarki. Chyba nawet bardziej się bałam niż za pierwszym razem, bo wiedziałam już, co mnie czeka, jak to wygląda. Jest to dzień, w którym my kobiety i tak przechodzimy dużo stresu i nie da się tego uniknąć. Poród niestety jest nierozerwalny z bólem, czy jest to cesarka, czy jest to poród naturalny. Tak więc ja z tym skierowaniem kilka dni przed wyznaczonym terminem albo dzień przed, już nie pamiętam, <laughs> nie pamiętam tego szczegółu. Wybrałam się do mojego szpitala w Policach i jeżeli oglądaliście historię mojego pierwszego porodu, to wiecie, z jakim lekarzem się tam spotkałam. Z tym lekarzem właśnie miałam do czynienia. Czekałam na izbie przyjęć, przyjęli mnie już do gabinetu i tam właśnie przyjął mnie ten doktor. Jak ja go zobaczyłam, jak ja go usłyszałam, ten ton, taki zuchwały, to przeszły mnie dreszcze. Wszystkie moje wspomnienia z tego pierwszego porodu wróciły do mnie, z tej pierwszej cesarki. Nie okazałam żadnej reakcji, że pamiętam go. Oczywiście on mnie miał zapisaną w komputerze, wszystkie moje dane miał z powrotem. On też nic nie nawiązywał do naszego pierwszego porodu. Wiecie, on ma pełno różnych tam pacjentek, różnych historii, więc może nawet mnie nie pamiętał, a może nawet jak mnie pamiętał, to też tego nie pokazał po sobie, ale był bardzo nieprzyjemny. Ta wizyta powinna trwać po prostu kilka minut, prawda? Dostał skierowanie od lekarza, ginekologa, który również pracuje w tym szpitalu, który dokładnie specjalizuje się w tym samym co on, wykonuje cesarskie cięcia, jest ginekologiem, położnikiem, ale i tak to skierowanie miał ochotę podważyć. Zadawał mi pytania. Proszę Pani, a Pani drugą cesarkę, tak? Mhm. Ale dlaczego drugą cesarkę? Dlaczego nie poród naturalny? Ja totalny spokój, opanowanie.
Mówię, panie doktorze, nie wiem. Nie wiem, dlaczego tak stwierdził mój doktor. Podobno blizna jest zbyt cienka, żeby rodzić naturalnie. Nie jestem lekarzem, przykro mi, nie znam się. Może pan zawsze zadzwonić do mojego doktora i z nim porozmawiać o tym. Ja nie wiem. Ja się nie znam. Trochę go to przymknęło i on, jak to on, a tam dwie położne były w tym samym pokoju, siedziały jak trusie, zero komentarza, czekały, co on postanowi. No i on siedzi w tym komputerze, wypisuje mi, no dobrze, dobrze, wypisuje dane i mówi do tej położnej jednej, proszę zadzwonić w takim razie do tego doktora, muszę z nim porozmawiać. <laughs> On chciał z nim rozmawiać na temat mojego rozwiązania, dlaczego tak ustalił, a nie inaczej. Wyobraźcie sobie mój poziom stresu, który rósł podczas tej rozmowy, podczas tej wizyty. Ja siedziałam z boku i w zasadzie tylko patrzyłam na to, jak to się wszystko rozgrywa. Położna dzwoniła do mojego ginekologa, ale nie odbierał telefonu. Z rozmowy wynikało, że jest w tym momencie w szpitalu, tylko jest zajęty. Nie odbierał telefonu, może miał jakąś wizytę, może miał jakieś badanie w tym czasie. Położna na zlecenie tego wspaniałego lekarza wykonała kilka telefonów, mówiła, że się nie może dodzwonić, nie ma sygnału. No i siedzieliśmy tak chyba z pół godziny w tym gabinecie, bo pan doktor bardzo powoli zapisywał mnie na tą kolejną cesarkę, wpisywał moje dane i w tym czasie odebrał sobie telefon, prywatny telefon i rozmawiał na temat jakiejś swojej znajomej, która gdzieś tam jest na jakimś urlopie i opowiadali sobie, co tam u niej słychać, jaką ma pogodę, jak się bawi. No i ja musiałam tego wszystkiego wysłuchać z pokorą, bez żadnych komentarzy, bo wiecie, są takie sytuacje, że ty totalnie zależysz od danego lekarza. Co z tego, że zaczniesz tutaj pyskować, co z tego, że zaczniesz zwracać uwagę, szczególnie jeżeli ma się do czynienia z takim człowiekiem. Te położne dokładnie obrały taki sam tryb jak ja. Siedziały i po prostu patrzyły na to wszystko za biurkiem i tylko były takie spojrzenia w stylu uciekały wzrokiem. W zasadzie byłyśmy w tym wszystkim razem. Tak więc już po tej męczącej wizycie dostałam termin, chyba na następny dzień albo 2 dni później, na cesarskie cięcie na godzinę 9, żeby stawić się do szpitala. No i tak też się stało. Mój mąż zawiózł mnie na 9 rano. Miałam jedną walizkę, nie, miałam dwie walizki. Jedną dużą, to była walizka, zapakowałam tylko rzeczy dla siebie. I druga malutka, która była walizeczką, były rzeczy dla Julci. Aha, no i w ogóle miałam zupełnie inne rzeczy już zapakowane ze sobą do szpitala po doświadczeniach z pierwszego porodu. Muszę Wam teraz powiedzieć, <laughs> bo nie robiłam tego odcinka, co miałam w tych walizkach dokładnie, ale mogę Wam zdradzić, tak jak już wiecie z filmiku o karmieniu piersią, miałam ze sobą mleko modyfikowane, bo wiedziałam, że mój pokarm się tak zacznie <laughs> produkować gdzieś na trzecią czy czwartą dobę. No i nie chciałam karmić też dziecka mlekiem dla alergików, więc ja miałam ze sobą swoje mleczko, swoje buteleczki. Miałam ze sobą również, zakupiłam sobie taki bardzo długi, chyba Metrowy kabel albo dwumetrowy kabel do telefonu, do ładowarki, bo ten kabel, co miałam, mój normalny, był za krótki, kontakt był bardzo daleko, ja nie mogłam ładować telefonu i nie mogłam do tego telefonu dojść, żeby tam pisać SMS-y czy wysyłać komuś zdjęcia. Dlatego już sobie zakupiłam taki kabel długi i nie śmiejcie się ze mnie, ale wiecie, że te łóżka w szpitalach są bardzo wysokie, a ja, jak Wam już mówiłam, mam dosyć krótkie nóżki. No i zakupiłam sobie taki mały podnóżek, taki mały taborecik plastikowy, który się składa i jest taki płaściutki. Składa, rozkłada i ja go sobie wcisnęłam między ciuchy, upchałam go sobie w walizkę. I jeszcze jedną rzecz miałam, która była po prostu wspaniała w szpitalu. Wzięłam malutki czajniczek elektryczny, żeby móc sobie w każdej chwili zrobić herbatkę, coś gorącego do zalania, jakąś zupkę, czy może nawet coś słodkiego, jakiś kisiel, budyń, gorący kubek. To było świetne rozwiązanie, więc ja byłam przygotowana na wszystko, słuchajcie. I byłam z siebie bardzo dumna i wszystko, co zapakowałam, naprawdę mi się przydało. Zanim mnie przyjęli tam, zanim mnie jeszcze raz zbadali, no to zajęło tyle czasu. Mój mąż w zasadzie pożegnał mnie po 2 godzinach jakoś. Ja poszłam na to piętro wyżej, na ten dział położniczo-ginekologiczny, a ja tam zostałam i słuchajcie, ja cesarkę miałam dopiero o godzinie jakoś 14. 13:47 wyciągnęli mi Julcię z brzuszka. Ja już wiedziałam, że muszę wziąć prysznic, że dadzą mi wspaniałą, piękną koszulę w kolorze seledynowym, że muszę być bez makijażu. Ja na to wszystko byłam już przygotowana. Nałożyłam sobie tylko krem na twarz, żeby nie mieć takiej suchej skóry, żeby się lepiej czuć. Miałam też jakąś tam mgiełkę do twarzy. Ale słuchajcie, jeszcze o tej 9 rano tam do tego szpitala musiałam przyjechać na czczo. Wyobraźcie sobie, że do tej 14 nie mogłam również nic jeść, a nawet już pić wody w ogóle, bo tak jest przed operacją. I najgorsze było właśnie to czekanie na tą cesarkę, kiedy w końcu nastąpi. Później zrobili mi ten zastrzyk w kręgosłup. Wiadomo, on nie należy do przyjemnych. Towarzyszy jemu duży dyskomfort, czasami lekki ból. Jak się już przeżyje ten zastrzyk, to później tak naprawdę i tak wszystko jest w rękach tych lekarzy. Aha, no i jeszcze słuchajcie, zanim zostałam zaproszona na salę operacyjną, to już przywitał mnie mój ginekolog, więc mój ginekolog wykonał całą operację, cesarskie cięcie. Atmosfera podczas tej operacji była fantastyczna. Ten lekarz w zasadzie cały czas do mnie prawie mówi. Widać też, że było, że on się bardzo zna. Rozmawiał tam jeszcze ze swoimi pomocnikami, innymi lekarzami, bo wiadomo, jest ich sporo przy cesarskich cięciach, o jakichś wykładach, o nauce rozmawiali, o badaniach jakichś i ja w ogóle nie wiedziałam, o czym oni mówią, nie rozumiałam tego, ale często się do mnie właśnie zwracali, jak się czuję. No i podczas operacji też komentowali mój stan. Doktor mówił, że moja macica jest w świetnym stanie, że jest silna. Później mnie zaszywali i mówią, że pani kondycja jest w tak świetnym stanie, że pani już spokojnie może się starać o następne dziecko. Już spokojnie może pani planować Dzidziusia. Jak się słyszy takie coś podczas operacji, to troszeczkę <laughs> mamy, które przechodziły już poród i cesarskie cięcie, wiedzą, że wspominanie o kolejnym dziecku jest troszkę nie na miejscu, bo my w tym momencie ostatnią rzeczą na świecie jest, żeby myśleć o następnej ciąży, naprawdę. My chcemy jak najszybciej wrócić do siebie i trochę odpocząć od tego wszystkiego, a nie myśleć o następnym dziecku. No ale dobrze. Pan doktor chciał być miły, powiedział, jaka jest prawda. Dziękuję mu za to. Było bardzo miło. Ja oczywiście leżąc na tym stole, kiedy pan doktor mówił mi o kolejnym dziecku, przysięgałam sobie, że to będzie moje ostatnie dziecko i ja nie chcę być kolejny raz w ciąży. Taka była już decyzja moja, mojego męża, nie chcę mieć więcej dzieci. Chociaż mój mąż czasami sobie jeszcze żartuje, że jeszcze synka nam brakuje. Nie, kochanie, to nie ze mną, nie ze mną. <laughs> Tak więc operacja przebiegła bez żadnych komplikacji. Ta położna też była tam taka cudowna, trzymała mnie za rękę, mówiła, że wszystko będzie dobrze, jeszcze tak, że spokojnie już zaraz pani zobaczy dzidzię swoją, zaraz będzie przy pani. I jak mi ją wyciągnęli, położyli mi ją jak zwykle koło policzka. Słuchajcie, Julcia była po prostu taka cudowna i ta położna mówi, jaka śliczna, jaka ślicznotka, jakie piękności. Moja radość rosła w tym czasie. Miała również punktację 5 na 5, tak jak Anastazja. Zdrowiutka, silna, po prostu wszystko na miejscu. Pokazali ją tatusiowi, a mnie w tym czasie zaszywali. Później, wiadomo, odwieźli mnie na tą salę pooperacyjną. Julcia była po prostu dzieckiem, aniołkiem. Prawie w ogóle nie płakała, tylko otwierała oczka, patrzyła się, gdzie jest mamusia od czasu do czasu, a tak to większość czasu spała. Ja ją oczywiście przystawiałam do piersi. Wiadomo, ta siara jest najważniejsza dla dziecka. Prosiłam położną, żeby mi ją podawała. Patryk już pojechał do domu, a ja zostałam po tych 6 chyba godzinach zawieziona na już moją salę. Zostałam umieszczona z inną kobietą, ponieważ w tym czasie był jakiś wylew mam rodzących. Było pełno kobiet w tym szpitalu i brakowało prawie miejsc. Nie wiem, jak to się stało. I z mamą, którą byłam, ta kobieta nie miała swojej dzieci przy sobie. Jej noworodek był na patologii, były jakieś tam problemy i ona już tutaj drugi tydzień była w tym szpitalu i jeszcze musiała być kilka dni. Ja, słuchajcie, po pierwszych doświadczeniach z pierwszym porodem po prostu stałam się zupełnie inną kobietą. Jakbyście mnie porównywali przy pierwszym porodzie, a przy drugim, to byście powiedzieli, że to nie jest ta sama osoba. Przyszła moja znajoma położna, którą serdecznie pozdrawiam, jeżeli mnie teraz ogląda, i bardzo ją prosiłam, żeby chociaż na kilka godzinek zabrali ode mnie Julcię, bo ja bym chciała chociaż troszeczkę odespać tą cesarkę, żeby troszeczkę odpocząć, bo ja nie mam siły się nią zajmować, bo ja po prostu, ja nie mam siły, ja muszę jakoś odpocząć, bo ja wiem, że później ja nie odpocznę. Nikt mi później nie pomoże. No i ona, Powiedziała, że nie ma takiej możliwości, ale ona spyta koleżanek, to może na chwilkę wezmą Julcię jednak ode mnie. No i wzięli ją. Wzięli ją chyba nawet na 3 godziny, słuchajcie, gdzie ja byłam po prostu w tym momencie błogim stanie, mimo tego, że te znieczulenie już powoli zaczęło mi tam już puszczać. Ja trochę odespałam. Po doświadczeniach po pierwszej cesarce, czego nie robiłam, tutaj zaczęłam od razu pracować z moją raną. Ja się wyrywałam do tego, żeby chodzić. Jak zostałam przywieziona też na tą salę i zabrali mi Julcię, o co poprosiłam serdecznie i bardzo dziękuję, że to się stało. <laughs> Bo ja mogłam się skupić w tym czasie na sobie, bo to był też ważny czas dla mnie. Chodziłam, chodziłam, można powiedzieć, że sunęłam, <laughs> bo moje nogi sunęły po podłodze. Nie mogłam ich jeszcze podnosić, tak mnie wszystko bolało, ale w mojej zawziętości, że ja muszę się teraz ruszać. Bo wiecie, dziewczyny, że po cesarce powstają szybko zrosty i trzeba jak najszybciej wracać do swojej formy, ruszać się, żeby te zrosty nie powstawały, żeby ta macica w odpowiedniej formie zaczęła się goić, żeby później nie mieć problemów, kiedy wrócicie do siebie. Więc ja w tym bólu sunęłam po tej sali, od drzwi do okna, starałam się kilka razy tak chodzić. Praktycznie nic nie rozmawiałam z tą kobietą na początku. Ona widać było, że mi się przygląda i jakby tak zastanawia się, co ja odwalam w ogóle. O co mi chodzi? <laughs> Czemu nie mogę się położyć? I mam wrażenie, że miałam wrażenie, jakby odbierała mnie za osobę troszeczkę chorą psychicznie, więc patrzyła na mnie z takim lekkim niepokojem. <laughs> Ja ją w 100% słuchajcie, rozumiem, no bo ja nie miałam siły się tłumaczyć, nie miałam siły rozmawiać i też nawet nie miałam na to ochoty. Totalnie nie miałam na to ochoty. Ja po prostu wiedziałam, co muszę zrobić. Chodziłam, ruszałam się. Ja na tym łóżku starałam się nogi brać do siebie. Próbowałam siadać po turecku jak najszybciej, żeby tą ranę rozruszać też i żeby ona w odpowiednim kształcie mi się zrosła. To jest bardzo ważne, dziewczyny. Przeczytajcie sobie też, jeżeli jest przed Wami cesarka, w jaki sposób wstawać z łóżka, że robić to bokiem, w jaki sposób nogi układać, żeby też nie zrobić sobie krzywdy. Ja na to wszystko byłam już przygotowana, oglądałam odpowiednie filmiki, jak pracować z tą raną zaraz po cięciu cesarskim. I te moje starania, te moje męczarnie, bo to było w dużych bólach, przyniosły niesamowite efekty. Po 2 tygodniach od cesarki doszłam do siebie. Nie było czegoś takiego, że mnie boli podczas wstawania. Moja pierwsza cesarka, a druga to jest po prostu no, taki rozjazd. To było niesamowite i się też tak zastanawiałam, czy może to też zależało od tego, jak ten lekarz mnie zszył, że może mu jakoś to lepiej wyszło, może jakoś lepiej to potrafił. Nie wiem, od czego to zależy, ale moja druga cesarka była po prostu boska w porównaniu do tych bóli, jakie miałam przy pierwszej, więc bardzo szybko doszłam do siebie, dużo szybciej zaczęłam spacerować, więcej się ruszałam, ja byłam szybciej już taka do życia, bardziej byłam aktywna. Siedzenie w szpitalu, ten czas, wiadomo, nie było już wtedy Sylwestra, tak jak miałam przy pierwszej córeczce, o, ja Miałam tutaj już koleżankę jakąś w sali, później zaczęłyśmy, wiadomo, ze sobą rozmawiać, więc miałam z kim rozmawiać, bo my kobiety potrzebujemy się wygadać. To było bardzo fajne jednak, że ją miałam. Też nie wiem, jakby było, gdyby ona miała dziecko, no bo też mi czasami było głupio, że Julka budziła ją, bo wiadomo, płakała w nocy, no jak to noworodki, ale no też nie mogła nic powiedzieć, bo co miałam powiedzieć? Proszę uciszyć tego bachora. <laughs> No nie no, takie są dzieci. Chociaż, no trudno, musiałyśmy się jakoś nawzajem znosić. Nie miałyśmy wyjścia. Było tam dużo kobiet w tym szpitalu w tym czasie. Wszystkie miałyśmy swój krzyż. I ja też, tak jak Wam powiedziałam, nie miałam mleka prawie w ogóle podczas tego pobytu w szpitalu, więc ja karmiłam dziecko naszym mleczkiem modyfikowanym, ich butelką, bo raz poprosiłam ich o mleczko i żeby się nie zorientowali, że podaję im coś innego, to podawałam im mleko właśnie z tej butelki cały czas. To było świetne rozwiązanie. Oczywiście również przystawiałam Julcie do piersi, bo wiecie, chciałam rozbudzić laktację. I tak się też stało. Już na trzecią dobę, czy tam jakąś czwartą, nie pamiętam, jak byłam w domu, mleko zaczęło się pojawiać. Wszystko szło tak jak przy Anastazji. Więc ja już wiedziałam, jak będzie, co mam robić. Tutaj już mało rzeczy mogło mnie zaskoczyć. Ja też chciałam, tak sobie myślałam, że jest wszystko okej, ja jestem zdrowa, wszystko poszło dobrze, Julcia jest zdrowa, silna. Ja bym chciała być już w domu jeszcze, że muszę wytrzymać te 3 doby, no takie są zasady dla naszego bezpieczeństwa i nie będę się przecież wypisywać na żądanie, wytrzymam już. Ale słuchajcie, przyszedł pan doktor, była taka, jak to się nazywa, taka wizyta lekarzy, obchód lekarzy, o. Popatrzyli na moją kartę, na mnie, na moją ranę, bo oni tam oglądają wszystko, czy wszystko jest okej, pilnują całej sytuacji. Pan doktor powiedział, no pani tutaj już nie ma czego szukać w zasadzie, wszystko jest okej, dostaje pani wypis na jutro. Więc ja zostałam wypisana ze szpitala na drugą dobę, skakałam prawie pod sufit. Tak strasznie chciałam być już w domu, na moich zasadach zajmować się moim dzieciątkiem, nie przejmować się, że ono kogoś budzi. Mój mąż już mógłby mi pomagać, Anastazja mogłaby w końcu zobaczyć swoją siostrzyczkę. Byłam szczęśliwa, że już stamtąd wychodzę. Ja, słuchajcie, tą całą radość przelałam praktycznie na tą kobietę, z którą dzieliłam pokój i ją tam wycałowałam, jak już wychodziłam. Ojejku, hormony, nasze zachowanie pod ich wpływem jest po prostu nieprzewidywalne. Tak więc mój mąż przyjechał po mnie i pojechaliśmy razem do domu z naszą nową dzidzią, z naszym kochanym maleństwem. Było już coraz lepiej. Moja druga cesarka, mój drugi poród był totalnym przeciwieństwem pierwszego. Ja też byłam przygotowana do tej drugiej cesarki. Przygotowałam się na to i Wam też to polecam, dziewczyny, jeżeli jesteście przed, bądźcie elastyczne, To Wam da wolność i zmniejszy Wasz strach, chociaż w jakimś stopniu, bo wiem, że nie da się go wykluczyć. No tak jest, niestety. Jeżeli jesteś przed porodem, jeżeli jesteś przed cesarką, mam nadzieję, że moje historie pomogą Ci się przygotować bardziej do tego wydarzenia. Będzie ciężko, ale dasz radę i szybko to minie. Dni z noworodkiem bardzo szybko płyną. <laughs> Mimo tego, że kiedy wstajemy do niego w nocy po kilkanaście razy, to wydaje nam się, że to się nigdy nie skończy, ale skończy się. Dzieci szybko rosną i to też przeminie. Dziękuję Ci, że jesteś ze mną. Jeżeli filmik Wam się podobał, łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. Do następnej ciekawej historii, a może vloga, zobaczymy. Buziaczki. Buziaczki, kochani.